Siemano, witamy was bardzo serdecznie, tym razem nie ze studia, bo tutaj pan kierowca ładnie prowadzi samochód. Witam was Seweryn i witam was kto?
Ja!
No, pan kierowca Maciej, także witamy was w vlogasku czwartej skwarki. Tak jak obiecaliśmy, tak robimy i właśnie zmierzamy do Słupska. Co prawda z minimalnym opóźnieniem, ale prawdopodobnie zdążymy się wyrobić na pierwszy gwizdek. Z przyczyn oczywiście.
Tak, tak. Chyba jak wjadę kurwa samochodem na halę.
<laughs> Zobaczymy, może to się uda. E, powiem tak, minimalne problemy były Najmana przez to, że po prostu nie zdążyliśmy się zebrać na czas. No ale trudno. Miejmy nadzieję.
Jak zawsze lekko spóźnieni, no. No tak.
Do...
Przyzwyczajajcie się do nas. No tacy jesteśmy.
Dokładnie, trochę nam się zdarza czasami być lekko spóźnionym, ale to nic. Zmierzamy właśnie do Słupska, zaraz wam włączę timelapsa z trasy i widzimy się już w Słupsku. <laughs> Powiem tak, znalezienie parkingu w Słupsku przy hali, no, graniczy mocno z cudem.
Graniczy z cudem, no. Trzeba było od razu podjechać pod to centrum handlowe, tak jak myślałem, ale chuj tam. Zwiedzamy Słupsk.
Dokładnie, ma małe zwiedzanko, ale to nic.
Przepraszam za przekleństwa.
Mam nadzieję, że teraz nas dobrze słychać, zobaczymy, jak będzie nas słychać w ogóle na hali. Maciek mówi, że może być ciężko z miejscami, ale ja tam jeszcze nigdy nie byłem, więc zobaczymy. Powiem tak, będzie ciekawie. Mamy dziewiętnastą trzy, zaraz zaczynamy, więc...
Będziemy na czwartą kwartę.
No to na pewno, na pewno zdążymy na połowę. To jestem w stu procentach pewny. Ale co?
No i git. No i git. Najtańsze bilety w moim życiu. Zdążymy na pół meczu.
My przyciśniemy troszeczkę tempo, nie będziemy was męczyć naszym szybkim chodem i naszym sapaniem do kamery. Więc, <laughs> więc ofam się i widzimy się na hali po prostu.
Trzy punkty zdobył Bartłomiej Węczak.
Buffaloes in college, a second round pick, and Paul hits a triple.
Meanwhile.
No jak nigdy.
No, jak nigdy. Dojechali, moi drodzy.
No już, tak zacząłem.
Już em- emocje opadły.
No,
Emocje opadły troszkę. Yy, już troszeczkę zmęczeni. Już właśnie wróciliśmy z trasy. Półtora, nie no, godzinka z groszem na powrocie, ale to nic. Yy, recap meczu.
no godzina piętnaście jakoś.
Jak oceniasz ogólnie?
Mecz bardzo fajny. Pierwsza połowa bardzo wyrównana, w trzeciej kwarcie Słupsk odjechał na piętnaście punktów, szesnaście nawet w pewnym momencie.
Mhm. Mhm.
A czwarta kwarta to już tak naprawdę znowu łeb w łeb, trójka za trójkę i utrzymali po prostu ten wynik.
I formalności po prostu, do dopięcie formalności, jeżeli o to chodzi. Ogólnie pierwszy mecz na hali Gryfiej, powiem tak, głośno, bardzo głośno.
Głośno.
To trzeba przyznać, kibice, kibice czarnych to naprawdę dali bardzo mocny popis, jeżeli chodzi o kibicowanie. Propsy za to. Yy, mecz się oglądało bardzo dobrze, mimo to, że hala wypełniona po brzegi, ale to tylko plus za to, że wszystkim się chciało po prostu na ten mecz po prostu przybyć i tyle.
Ale lekko się spóźniliśmy, więc pierwszą połowę przesiedzieliśmy na, na schodach na hali Gryfiej, e, ponieważ nasze miejsca były już dawno zajęte przez kogoś innego, ale nie mam żalu, roz, rozumiem to.
Tak. Tak, no. Nie.
Myśmy się spóźnili, więc tak bywa, no.
Dokładnie.
Hala wypełniona aż po brzegi.
Yy, dokładnie. Co chcę podziękować pani z obsługi, bo mieliśmy gimbala. Yy, przyznam się, z mojej winy też wzięliśmy od D J I-ka, która wygląda jak trochę jak pałka teleskopowa i stwierdziła, że to jest niebezpieczne narzędzie.
Tak, ale generalnie i panie z ochrony, Na wejściu na bramce i no i pani z samej obsługi już yy, nie wiem, chyba hali.
Tak. <laughs> Stwierdz... Tak, stwierdziła, że po prostu, żeby już nas nie targać, powiedzieliśmy, że mamy dość daleko samochód, a już się zaczął, to po prostu przykitrała nam w kantorku gimbala, więc dziękujemy ślicznie za pomoc.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy cieplutko, jeżeli jak, <laughs> jeżeli jakkolwiek to do pani dotrze, to dziękuję pięknie.
Jeśli pani ogląda. Jest pani super.
Mamy nadzieję, że podobały wam się wstawki, które udało nam się w sumie nagrać w trakcie meczu. I co? I mamy nadzieję, że się podoba, plus ma, wiem, że na pewno jest Toruń na tablicy naszej, jeżeli chodzi o wasze prośby, że mamy tam zawitać. Więc powiedziałem nawet Maćkowi, że jeżeli y, Toruń wygra z Anwilem, to do Torunia się wybierzemy. Także trzymajcie kciuki za Polski Cukier Toruń. Ale też mu powiedziałem, że do Hali Mistrzów też trzeba będzie się wybrać. Także prawdopodobnie możecie się spodziewać niedługo kolejnych vlogów, ale z innych miejsc to na pewno. Raczej nie będziemy ponawiać w tym momencie Hali Gryfy, bo niestety, a stety, znaczy niestety, bardzo niestety, Aleks Stein złapał kontuzję, co będziecie raczej już widzieli na filmie.
Tak. Będzie wstawka, bo miałeś to nagrane.
Będzie wstawka. I szkoda tego genialnego sezonu. Mówiliśmy o tym, jak właśnie wracaliśmy z hali, że naprawdę bardzo mocny sezon tego zawodnika i szkoda, że to się po prostu tak może prawdopodobnie skończyło, jeżeli o to chodzi. No.
Życzymy zdrowia, mamy nadzieję, że to nie, nie jest nic poważnego typu łąkotka albo A C L.
Dokładnie. Nie wyglądało to dobrze, musieli go aż nieść po prostu, bo nie był w stanie postawić kroku na nodze, więc nie wyglądało to kolorowo. Miejmy nadzieję, że to po prostu gigantyczne naprężenie i skurcz i nic poważnego, no bo po prostu taki sezon, jaki grał Alex Stein, nie chciałby chyba nikt, żeby się zmarnował, nawet mimo, że ktoś nie jest fany, fanem Czarnych Słupsk, to szkoda się patrzy, jak kontuzuje się jeden z najlepszych zawodników w lidze.
Tak.
Co dodać jeszcze? No to...
Co do wstawek. Mało mamy wstawek z pierwszej połowy meczu, wybaczcie nam, dajcie nam się rozpędzić też w ogóle z tego, z tego rodzaju kontentem.
Tak. Dokładnie.
E, ale no też było to spowodowane właśnie siedzeniem na schodach, tak? Bo lepszych ujęć nie mogliśmy robić, bo nie chcieliśmy też robić trzody i zasłaniać innym kibicom, którzy oglądali i kupili bilety na mecz, tak?
Tak. Mhm. Dokładnie, nie jesteśmy tu nie wiadomo jakie FIFA Rafa, żeby po prostu tutaj strzępić się nad nimi i blokować cały widoczek, więc
Dokładnie, bo akredytacji mediowych też nie posiadamy w chwili obecnej, ale
może, może uda nam się coś znaleźć.
jak będziecie to oglądać i jak będziemy rosnąć w siłę i w liczby, które są zależne i tak samo od nas, jak i od was, to może z czasem oczywiście przyjdzie wszystko i będzie też oczywiście rozwój kontentu na bardziej profesjonalny.
Dokładnie. Dokładnie. Bardziej, bardziej polowy bym powiedział i będziemy bardziej to już przyziemnie niż od góry stadionu po prostu, na większym zoomie, także liczymy na to, że to się uda spełnić i że będziemy mogli do was dostarczyć jeszcze lepszy content.
Tak, tak.
Na dziś się z wami żegnamy. Nie wiem, kiedy to wychodzi, zobaczymy w praniu, także do, do następnego.
Wyjdzie jak wyjdzie.
Mam nadzieję, że będziecie sprawdzać poda, czy następne odcinki z P L K. Ja się z wami żegnam klasycznie Seweryn z tej strony.
Z tej strony Maciek, od strony kierowcy.
I czwarta, i czwarta skwarka się odmeldowuje i do zobaczenia w następnych vlogaskach. Siemanko.